Cześć, siema. Dzisiaj chciałem otworzyć przesyłkę od Fabiana, ale Fabian tak nam szczelnie wszystko zapakował, że najpierw musiałem to po prostu musiałem po prostu otworzyć nam tą kopertę, więc zaczynamy, zobaczymy, jakie nam Fabian karty przysłał. No sorry, że ta kamerka spada, ale ona będzie spadać. Ja będę planował tak, żeby ona nie spadała. Otworzyliśmy pierwszą saszetkę z wymiana. Napis wymiana. Z kolejna już nasza wymiana. Wiem, kamerka spadła. Kamera spadła. No dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy Leo Messi. Mamy Łukasz Madej, kluczowy zawodnik. I mamy Helton Goldstopper. Więc to na razie nam przysłał. Real Madryt. Takie nam coś Fabian przysłał. Zaraz zobaczymy, co w tym. Pewnie Real Madryt. Jeżeli napisane jest Real Madryt, to pewnie Real Madryt nam przysłał Fabian. Szkoda, że tak szczelnie pakował, bo <laughs> chciałem, żebyście zobaczyli, jak on jak przysłał, ale po prostu nie miałem czasu, żeby wam... Nie miałem czasu, żeby to wszystko otwierać, mogę wam tylko kopertę pokazać. I dostaliśmy tak: Iker Casillas, Diego Lopez, Arbeloa, Albiol, Essien, Higuain, Pepe, Modric, Khedira, Ramos, Kaka, Nacho, Benzema, Coentrao, Di Maria i Marcelo. Tutaj jeszcze powinniśmy mieć, mamy Match Attax. Zobaczymy, co z Match Attaxów nam przysłał. Ciekawe, czy to ten sezon, czy może poprzedni. No myślę, że poprzedni, że to z Premier League. Mojej ulubionej ligi. Zobaczymy. No, znowu zawinięte w jeszcze plakat. Po co, Fabian, się tak męczyłeś? Jeszcze skleiłeś to. Dzięki, Fabian, ja lubię, jeżeli ktoś naprawdę tak szanuje karty. Ty to dobrze o nim świadczy, że potrafi je po prostu uszanować. Mamy w plakacie kolejnym no, z Manchesteru i tak jak przypuszczałem, to jest poprzedni sezon, to jest Dennis Bergkamp i Steven Gerrard, Handel Club i ostatnio nasza chyba, tak, nasza polska Ekstraklasa. No i zobaczmy, co tutaj trafiliśmy. Lubię ligę angielską bardzo. Ten sezon, no, nie zbieram jej, bo nie jest aż tak dobrze dostępna na naszym rynku, a zamówić nie może zamówię, nie wiem. Dobrze, mamy tak, bramkarza Gliwę, Marko Jovanović, Sylwester Patejuk, Łukasz Hanzel, Darek Pietrasiak, Marcin Malinowski. No i to wszystko, co nam przysłał. No dużo, dużo, dużo ciekawych karteczek, między innymi kluczowy zawodnik, mój pierwszy kluczowy zawodnik. T-Mobile Ekstraklasa. Gdyby co, to macie kodzik. Macie kodzik, bo ja w to tam nie gram. Macie jeszcze kodzik do Gliwy. I gdyby ktoś chciał się za niego wymienić. Albo nie, zrobię konkurs. Nie wymieniam się za niego. Cześć.